Gdy papież Leon czternasty podczas uroczystej procesji w Krakowie nagle zatrzymuje się i odwraca wzrok od wyznaczonej trasy, przez tłum przechodzi szmer niepewności. Kamery telewizyjne próbują nadążyć za nieoczekiwanym ruchem Ojca Świętego. Ochrona papieska jest w pełnej gotowości. Ale to, co następuje później, pozostawia wszystkich w kompletnym osłupieniu. Głowa Kościoła katolickiego łamie wielowiekowy protokół, by podejść do samotnej kobiety stojącej na skraju trasy. Ta kobieta, ubrana na czarno, ściska w tysiąc dziewięćset dłoniach wyblakłe zdjęcie młodego mężczyzny. Łzy spływają po jej policzkach, gdy papież zbliża się do niej. A potem, na oczach całego świata, Leon czternasty obejmuje ją w geście głębokiego współczucia. W tym momencie cały Kraków zamiera w ciszy. Słychać tylko śpiew ptaków i stłumione oddechy tysięcy świadków tego niezwykłego wydarzenia. Zanim zagłębimy się w tę niezwykłą historię, powiedz mi w komentarzach, skąd oglądasz ten film. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać więcej takich treści. Dzisiaj opowiem Wam historię, która wstrząsnęła nie tylko Watykanem, ale i całym światem. Historię o papieżu, który pokazał, że czasami najważniejsze zasady to te dyktowane przez serce. Kraków obudził się tego dnia wcześniej niż zwykle. Miasto, które przez wieki było świadkiem historycznych wydarzeń, przygotowywało się na kolejne. Papież Leon czternasty, znany ze swojej bezpośredniości i ciepła, miał przewodniczyć uroczystej procesji ulicami miasta. Była to pierwsza wizyta nowego papieża w Polsce, kraju o głębokich katolickich korzeniach. Kardynał Nowak, odpowiedzialny za organizację wizyty, siedział w swoim tymczasowym biurze, nerwowo przeglądając harmonogram dnia. Wszystko musi być perfekcyjnie zaplanowane, powtarzał swojemu sekretarzowi. Papież Leon ma tendencję do spontaniczności, a my nie możemy sobie pozwolić na żadne niespodzianki. Tymczasem w małym mieszkaniu na przedmieściach Krakowa Anna Kowalska ubierała się powoli w czerń. Na komodzie obok łóżka stało zdjęcie jej syna, Marka, który zginął sześć miesięcy wcześniej w wypadku. Dzisiaj wezmę cię ze sobą, powiedziała cicho, biorąc fotografię do ręki. Chcę, żebyś był tam ze mną. W tym samym czasie w rezydencji biskupiej papież Leon czternasty kończył swoją poranną modlitwę. Był to człowiek o łagodnym spojrzeniu i siwiejących włosach, który od początku swojego pontyfikatu zaskakiwał świat niekonwencjonalnymi decyzjami.
Ojcze Święty, odezwał się jeden z jego doradców. Przypominam, że dzisiejsza procesja jest ściśle ceremonialna. Protokół jest bardzo jasny. Papież uśmiechnął się łagodnie. Protokół jest ważny, ale ludzie są ważniejsi. Dzisiaj chcę być blisko nich. Na ulicach Krakowa gromadziły się tłumy. Ludzie przynieśli ze sobą flagi, zdjęcia i różańce. Wśród nich była Anna, która znalazła miejsce na skraju trasy. Trzymała zdjęcie syna przed sobą jak tarczę przeciwko bólowi, który wciąż rozrywał jej serce. Nikt nie mógł przewidzieć, że te dwie osoby, głowa Kościoła katolickiego i pogrążona w żałobie matka, staną się bohaterami momentu, który poruszy sumienia milionów. Kardynał Nowak po raz ostatni sprawdził szczegóły procesji. Służby bezpieczeństwa zajmowały swoje pozycje wzdłuż trasy. Chodziły słuchy, że wśród pielgrzymów mogą znajdować się protestujący, niezadowoleni z niektórych reform wprowadzonych przez Leona czternastego. Kardynał wyraźnie zaznaczył, że papież ma trzymać się ściśle wyznaczonej trasy i pod żadnym pozorem nie zbliżać się zanadto do tłumu. Wczesnym popołudniem do rezydencji biskupiej zaczęli przybywać dostojnicy kościelni i państwowi. Prezydent Polski, premier, hierarchowie kościelni, wszyscy mieli wziąć udział w procesji. Papież Leon czternasty witał każdego z nich z szacunkiem i ciepłem, choć jego myśli zdawały się być gdzie indziej. Zastanawiam się, powiedział cicho do swojego osobistego sekretarza, ile spośród tych ludzi, którzy dzisiaj wyjdą na ulicę, niesie w sobie ciężar, którego nie widać. Ile serc jest złamanych, ile dusz potrzebuje ukojenia. Sekretarz spojrzał na niego z zaskoczeniem. Ojcze Święty, to będzie ceremonia. Ludzie oczekują błogosławieństwa, ale nie indywidualnego pocieszenia. A może właśnie tego potrzebują najbardziej? Odpowiedział papież z zamyśleniem. W tym samym czasie Anna Kowalska opuszczała swoje mieszkanie. Sąsiadka, pani Zofia, czekała na nią na klatce schodowej. Anno, naprawdę powinnaś dzisiaj wyjść do ludzi, powiedziała staruszka z troską. Siedzisz sama w tym mieszkaniu już od pół roku. Marek by tego nie chciał. Anna dotknęła zdjęcia, które trzymała w dłoni. Wiem, odpowiedziała cicho. Dlatego dzisiaj idę. Chcę, żeby papież pobłogosławił jego zdjęcie. To głupie, prawda? Wcale nie, zaprzeczyła pani Zofia, ściskając jej ramię. Wiara pomaga nam przetrwać najtrudniejsze chwile. Gdy obydwie kobiety wyszły na ulicę, niebo nad Krakowem było intensywnie błękitne. Słońce odbijało się w witrynach sklepów i szybach samochodów.
Był to dzień, który zapowiadał się jak każdy inny. Nikt jeszcze nie wiedział, że przejdzie do historii. Procesja rozpoczęła się punktualnie o godzinie dziesiątej. Dzwony kościołów rozbrzmiewały po całym Krakowie, a ulice wypełniał śpiew chórów i modlitwy wiernych. Papież Leon czternasty, ubrany w ceremonialny strój, kroczył powoli, błogosławiąc ludzi po obu stronach trasy. Kardynał Nowak szedł tuż za nim, z uwagą obserwując każdy ruch Ojca Świętego. Na razie wszystko idzie zgodnie z planem, pomyślał z ulgą. Anna stała nieruchomo wśród tłumu. Łzy spływały po jej twarzy, gdy patrzyła na zbliżającą się procesję. Zdjęcie Marka, trzymane w jej drżących dłoniach, lśniło w porannym słońcu. Papież Leon czternasty szedł dalej, uśmiechając się i witając wiernych. Nagle jego wzrok padł na Annę. Zobaczył jej ból, jej samotność, jej żałobę. Wszystko wypisane na jej twarzy, jak otwarty list. Bez wahania zatrzymał się. Ojcze Święty? Zapytał zaskoczony kardynał Nowak. Ale papież już schodził z wyznaczonej trasy, kierując się w stronę Anny. Ochrona poruszyła się nerwowo, ale jeden gest Leona czternastego zatrzymał ich w miejscu. Tłum wstrzymał oddech. Kamery telewizyjne skierowały się na nieoczekiwaną scenę. W centrum uwagi całego świata papież podszedł do kobiety w żałobie. Jak miał na imię? Zapytał cicho, patrząc na zdjęcie w jej dłoniach. Marek, wyszeptała Anna, zaskoczona tym, że głowa kościoła stoi tuż przed nią. Mój syn zginął sześć miesięcy temu. Bez słowa Leon czternasty objął ją ramionami. Był to gest tak prosty, a jednocześnie tak potężny, że cały tłum zamilkł w jednej chwili. Tysiące ludzi stało w absolutnej ciszy, będąc świadkami momentu czystego człowieczeństwa. W tym jednym geście papież przypomniał światu, że za ceremoniami i protokołami, za dogmatami i tradycjami najważniejsze jest po prostu bycie człowiekiem dla drugiego człowieka. Ochroniarz papieski, Stefano, natychmiast ruszył w kierunku swojego podopiecznego, ale został zatrzymany przez starszego kolegę. Pozwól mu, powiedział cicho doświadczony funkcjonariusz. Niektóre momenty są ważniejsze niż protokół. Anna, wciąż w objęciach papieża, poczuła, jak jej kolana słabną. Przez ostatnie pół roku trzymała swój ból wewnątrz, nie pozwalając sobie na całkowite uwolnienie emocji. Teraz, w ramionach jednego z najpotężniejszych ludzi na świecie, który zdecydował się przerwać uroczystą procesję dla niej, zwykłej kobiety, poczuła, jak mur wokół jej Serce zaczyna pękać. On był taki młody, wyszeptała przez łzy. Dopiero zaczynał życie. Leon czternasty nie odpowiedział słowami. Zamiast tego delikatnie wziął z jej rąk zdjęcie Marka, przyglądał mu się przez chwilę, a potem ucałował fotografię z szacunkiem. Ten prosty gest był jak błogosławieństwo, którego Anna tak desperacko pragnęła. Jesteś silniejsza niż myślisz, powiedział w końcu papież, oddając jej zdjęcie. I twój syn żyje w twoim sercu, w twoich wspomnieniach, w każdym dobrym uczynku, który wykonujesz w jego imieniu. W tym momencie, zupełnie spontanicznie, ludzie wokół zaczęli klękać. Jedna osoba za drugą, aż cała ulica była wypełniona klęczącymi ludźmi. Nie była to reakcja na widok papieża. To było głębokie uznanie dla chwili autentycznego człowieczeństwa, której byli świadkami. Kardynał Nowak patrzył na tę scenę z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony jako strażnik protokołu był zaniepokojony tym nieplanowanym zatrzymaniem. Z drugiej jednak, jako kapłan, rozumiał wagę tego, co się właśnie wydarzyło. To będzie zapamiętane na zawsze, pomyślał. Nie jako skandal, ale jako moment łaski. W ciągu kilku minut nagrania z niezwykłego gestu papieża obiegły cały świat. Media społecznościowe eksplodowały komentarzami i udostępnieniami. Nagłówki gazet krzyczały: papież, który przerwał protokół dla matki w żałobie i objęcie, które zmieniło oblicze Kościoła. W Watykanie konserwatywni kardynałowie zwołali nadzwyczajne spotkanie. To niedopuszczalne, mówił kardynał Rossi. Papież nie może po prostu łamać wielowiekowych tradycji dla emocjonalnych gestów. A może właśnie może, odpowiedział cicho jeden z młodszych kardynałów. Może to jest dokładnie to, czego Kościół potrzebuje. Tymczasem w Polsce reakcje były jednoznacznie pozytywne. Prezydent kraju wydał oświadczenie, chwaląc głębokie człowieczeństwo papieża. Zwykli ludzie zostawiali kwiaty i świece w miejscu, gdzie doszło do tego niezwykłego spotkania. Anna Kowalska wróciła do swojego mieszkania, wciąż oszołomiona tym, co się wydarzyło. Jej telefon nie przestawał dzwonić. Przyjaciele, rodzina, a nawet dziennikarze chcieli usłyszeć jej historię. On nie powiedział wiele, wyjaśniała swojej siostrze, ale w jego oczach zobaczyłam, że naprawdę rozumie mój ból. To było jak... jak gdyby Marek był tam z nami, w tym uścisku. W rezydencji biskupiej papież Leon czternasty spokojnie wysłuchiwał obaw kardynała Nowaka. Ojcze Święty, rozumiem intencje, ale konsekwencje mogą być...
Jakie konsekwencje, drogi kardynale? Przerwał łagodnie papież. Że ludzie zobaczą, iż Kościół potrafi płakać z tymi, którzy płaczą. Że papież jest również człowiekiem, który rozpoznaje cierpienie? To są konsekwencje, których nie musimy się obawiać. Gest papieża Leona czternastego stał się czymś więcej niż chwilową sensacją. Stał się symbolem, przypomnieniem, że w świecie pełnym podziałów i konfliktów empatia pozostaje najpotężniejszym mostem między ludźmi. W kawiarniach i domach w całej Polsce i na całym świecie ludzie dyskutowali o tym, co się wydarzyło. Wielu twierdziło, że był to najważniejszy moment pontyfikatu Leona czternastego, mimo że był papieżem dopiero od kilkunastu miesięcy. Widziałem to na żywo, mówił starszy mężczyzna w kawiarni na krakowskim rynku. I powiem wam, że w tym momencie, gdy on objął tę biedną kobietę, coś się zmieniło. Jakby nagle wszyscy zrozumieli, o co naprawdę chodzi w wierze. To nie była tylko ładna scena dla kamer, dodała młoda kobieta przy sąsiednim stoliku. To był prawdziwy moment, prawdziwe uczucia. W świecie, gdzie wszystko wydaje się być wyreżyserowane i sztuczne, ten jeden gest był prawdziwy. Międzynarodowe media przybyły do mieszkania Anny Kowalskiej, ale ona odmówiła większości wywiadów. To był prywatny moment, mimo że wydarzył się na oczach całego świata, powiedziała jednemu z nielicznych dziennikarzy, których wpuściła do domu. Nie chcę, żeby został zniekształcony przez sensację. Wieczorem tego samego dnia, w niezaplanowanym wystąpieniu, papież Leon czternasty odniósł się do wydarzeń z procesji. Dzisiaj Bóg przypomniał mi, dlaczego zostałem powołany do służby, powiedział. Nie po to, by strzec protokołu, ale by strzec serc, by być obecnym w cierpieniu, by przypominać, że nikt nie jest sam w swoim bólu. W mediach społecznościowych ludzie zaczęli dzielić się swoimi historiami żałoby i straty, często z hashtagiem nikt nie jest sam. Psychologowie i terapeuci zauważyli, że pojedynczy gest papieża otworzył przestrzeń do rozmowy o trudnych emocjach, które często są tłumione i ukrywane. To, co zrobił papież Leon czternasty, miało ogromne znaczenie terapeutyczne, wyjaśniała doktor Maria Nowacka, psycholog specjalizująca się w terapii traumy. Pokazał, że nawet w formalnej, ceremonialnej sytuacji jest miejsce na autentyczne emocje. To bardzo ważny komunikat dla społeczeństwa, które często oczekuje od ludzi w żałobie, że będą trzymać się i być silni. Miesiąc po wydarzeniach w Krakowie Anna Kowalska otrzymała nieoczekiwany list z Watykanu. Był to osobisty list od papieża Leona czternastego, napisany jego własną ręką. W naszym krótkim spotkaniu, pisał, doświadczyłem czegoś, co trudno wyrazić słowami, przypomnienia o najprostszej i najgłębszej prawdzie naszej wiary, że jesteśmy powołani, by nieść swoje ciężary nawzajem. Dziękuję, że pozwoliłaś mi nieść twój ciężar, choćby przez tę krótką chwilę.
W Watykanie papież wprowadził nowe wytyczne dotyczące papieskich wizyt. Odtąd każda pielgrzymka miała obejmować czas na niezaplanowane spotkania z ludźmi w potrzebie, chorymi, samotnymi, pogrążonymi w żałobie. Protokół jest po to, by służyć ludziom, nie odwrotnie, powiedział podczas konferencji prasowej. Kościół musi być tam, gdzie są rany, a nie tylko tam, gdzie są ceremonie. Anna założyła fundację imienia swojego syna, pomagającą rodzicom po stracie dziecka. Na jej logo widniał prosty symbol – dwie obejmujące się postacie. Ten moment zmienił moje życie, mówiła podczas otwarcia siedziby fundacji. Nie dlatego, że spotkałam papieża, ale dlatego, że w tym geście poczułam, że mój ból został zauważony, że nie jestem sama. To jest dar, który chcę przekazać innym. Rok później, podczas kolejnej wizyty w Polsce, papież Leon czternasty odwiedził siedzibę fundacji Anny. Bez kamer, bez tłumów, zwykłe spotkanie dwóch osób, których drogi przecięły się w niezwykłych okolicznościach. Niektórzy mówią, że zmieniłem Kościół tym gestem, powiedział do Anny. Ale prawda jest taka, że to ty zmieniłaś mnie. Przypomniałaś mi, dlaczego wybrałem tę drogę. Historia papieża i matki w żałobie przypomina nam, że czasami największe zmiany zaczynają się od najmniejszych gestów, że świat może zostać zatrzymany przez jeden uścisk, jedno spojrzenie, jeden moment prawdziwego połączenia między dwojgiem ludzi. W ciągu kolejnych miesięcy Fundacja Anny Kowalskiej rozrosła się do ogólnopolskiej sieci wsparcia dla rodziców w żałobie. Tysiące ludzi znalazło tam pomoc i zrozumienie, którego tak desperacko potrzebowali. Przed tym spotkaniem z papieżem, mówiła Anna w wywiadzie dla telewizji, czułam się niewidzialna w moim bólu. Jakby świat odwracał wzrok, bo mój smutek był zbyt przytłaczający. Ten jeden gest, to, że ktoś tak ważny zatrzymał się, zobaczył mnie i objął, dał mi siłę, by wyjść z izolacji, by przekształcić mój ból w coś, co może pomóc innym. W Watykanie, pomimo początkowego oporu ze strony konserwatywnych kardynałów, styl pontyfikatu Leona czternastego zaczął zdobywać coraz większe uznanie. Jego nacisk na autentyczność i bezpośredni kontakt z wiernymi przyciągnął do kościoła wielu młodych ludzi, którzy wcześniej czuli się alienowani przez instytucjonalną sztywność. To, co niektórzy nazywają łamaniem protokołu, powiedział papież podczas jednego z wystąpień, ja nazywam powrotem do korzeni naszej wiary. Jezus nie trzymał się protokołu, gdy dotykał trędowatych, rozmawiał z Samarytanką przy studni czy jadł z celnikami. On widział osoby, nie zasady. Miejsce w Krakowie, gdzie doszło do historycznego spotkania, zostało oznaczone niewielką tablicą pamiątkową.
Ludzie zostawiali tam kwiaty i znicze, jakby było to miejsce święte. I w pewnym sensie było. Miejsce, gdzie przez chwilę niebo zeszło na ziemię w prostym geście współczucia. Dziennikarz, który jako pierwszy uchwycił moment objęcia na zdjęciu, otrzymał za nie międzynarodową nagrodę. To nie jest zdjęcie papieża, powiedział podczas ceremonii wręczenia nagrody. To jest zdjęcie człowieczeństwa w jego najczystszej formie. W swojej autobiografii, wydanej kilka lat później, kardynał Nowak przyznał: Tamtego dnia, w tysiąc dziewięćset Krakowie byłem przerażony. Myślałem tylko o bezpieczeństwie, o protokole, o tym, co powiedzą media. Ale gdy zobaczyłem twarze ludzi wokół, gdy zobaczyłem łzy w ich oczach, zrozumiałem, że byłem świadkiem czegoś świętego, czegoś, co przekracza wszelkie protokoły. Teologowie i komentatorzy religijni zaczęli mówić o teologii objęcia, podejściu do wiary, które podkreśla znaczenie fizycznej obecności, empatii i solidarności z cierpiącymi. Seminaria duchowne włączyły nagranie z Krakowa do swoich programów nauczania jako przykład duszpasterstwa w praktyce. Dla Anny Kowalskiej, która straciła syna, a zyskała nowe powołanie, każdy dzień wciąż przynosił ból i tęsknotę. Ale teraz był to ból, który miał cel, który prowadził do uzdrowienia innych. Marek byłby z tego dumny, mówiła często, patrząc na jego zdjęcie, które wciąż stało na honorowym miejscu w jej domu. On zawsze miał serce dla innych. Ta historia, która zaczęła się od złamanego protokołu podczas procesji w Krakowie, stała się symbolem nowego podejścia do wiary i człowieczeństwa. Pokazała, że nawet w instytucjach z wielowiekową tradycją jest miejsce na autentyczność i empatię. Papież Leon czternasty, którego pontyfikat naznaczony jest wieloma reformami, często wspomina tamten moment jako punkt zwrotny. To nie ja objąłem ją, mówi. To my objęliśmy się nawzajem. Kościół i cierpiący człowiek, dokładnie tak, jak powinno być od zawsze. Anna Kowalska, zapytana kiedyś przez dziennikarza, czy wierzy, że jej syn widział ten moment z nieba, uśmiechnęła się łagodnie. Wierzę, że był tam z nami, odpowiedziała. Nie tylko w zdjęciu, które trzymałam, ale w przestrzeni między dwoma bijącymi sercami. Dziękuję za obejrzenie tej niezwykłej historii. Jeśli poruszyła cię ta opowieść, daj znać w komentarzach, jak ważna jest dla ciebie empatia w dzisiejszym świecie. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych poruszających historii, które zmieniają nasze rozumienie wiary, człowieczeństwa i połączenia między ludźmi. Pamiętaj, że czasami największe rewolucje zaczynają się od najprostszych gestów.